Zmiany w kierownictwie Star Wars.
Kierowniczka Lucasfilm Kathleen Kennedy poinformowała, że ustąpi ze swojego stanowiska prezeski Lucasfilm pod koniec 2025 roku, lecz nie rezygnuje z tworzenia filmu, tylko ze swojego wysokiego stanowiska. I razem z tym powstaje pytanie, kto może ją zastąpić, czego jeszcze nie wiemy, lecz już są plotki i spekulacje. Oczywistym faworytem wydaje się Dave Filoni, który jest obecnie dyrektorem kreatywnym Lucasfilm i jest współtwórcą takich seriali Gwiezdnych Wojen jak Wojny Klonów, Rebelianci czy Mandalorian. A poza nim brani pod uwagę są m.in. scenograf czy reżyser niektórych odcinków Mandaloriana Jon Favreau, producent trylogii sequeli J.J. Abrams, lecz uważa się, że może być to zaskoczenie, a najbardziej do roli ma pasować według ludzi aktualny szef studia Marvel Kevin Feige, u którego ludzie niestety, ale widzą już wypalenie tematem i myślą, że taka zmiana zrobiłaby mu na dobre. A wy co o tym sądzicie?